Postulaty G3XPP odcinek 18. Sprawiedliwość, nierówność. Każdy w G3XPP kieruje się sprawiedliwością i lider jest sprawiedliwy. Tylko sprawiedliwość jest dobrem, a dobro jest sprawiedliwością. Na pytania, czym jest dobro, jako jedyny na ziemi odpowiadam, że dobro to sprawiedliwość, a na nią składa się wszystko inne. W G3XPP nie ma równości, gdyż nic nie jest równe na ziemi. Równość nie jest sprawiedliwa, a co za tym idzie, nie jest dobra. Nasza grupa stara się kierować tylko dobrem, w związku z tym opiera się na sprawiedliwości, a ideologię równości w pełni odrzuca jako postulaty G3XPP odcinek 17 zakaz złych ideologii w G3XPP. Stworzyłem postulat i napisałem dla Polski i Polaków. Jeśli jesteś za nim, to musisz napisać w komentarzu: jestem za postulatem. Jeśli nie napiszesz komentarz, to znaczy, że jesteś przeciwny postulatowi. Wybieraj swoją drogę w komentarzu, ja moją już wybrałem. Jak jesteś za postulatem, to udostępnij go innym Polakom, lajkuj i subskrybuj dla własnego wsparcia innych oraz moją pracę dla Was. Dziękuję.